Witam wszystkich. Dzisiaj zajmę się takim oto odkurzaczem. Jest to odkurzacz Amica Universis tysiąc sześćset watów. Widziałem, jest tabliczka, jest to Amica, Amica Wronki, typ V K tysiąc dwanaście. Moc nominalna tysiąc czterysta watów, maksymalna tysiąc sześćset. Widać taki w miarę, w miarę nowy odkurzacz chyba. Yy, chciałem go włączyć do prądu, ale ma skrzywione te dwa bolce, nie idzie wtyknąć do kontaktu. Yy, ale to i tak, i tak jest do rozebrania. Znalazłem go pod tym. Stał tam przy kontenerze takim z makulaturą, co prawda, ale ktoś go po prostu obok postawił. Tak jak, jak widzicie, bez żadnych rur. Otwarty. W sensie nie było tu worka żadnego w środku. I tu chyba, tu w koło pewnie była jakaś rączka. Bo tu widzę jest uchwyt, uchwyt, zawias wyłamany. Także tu pewnie, pewnie była rączka. A, tu ma regulowaną moc, a zwijacz działa? Zwijacz nie trzyma. No nie trzyma, chyba trzyma. Nie, nie trzyma. O, puknąłem i trzyma. Trzyma. Ale nie zwija tak. O, tam, tam, nie, zwija. No, mniejsza z tym. Yy, kurczę, w sumie poczekajcie, wyprostuję ten bolec i z ciekawości włączę. Dobra, podłączyłem go do prądu. Uwaga. O. Aha, tu jest. Nawet, nawet ciągnie. Ale ktoś go nadaremno nie wyrzucił. Tak sobie patrzę, ten kabel, jak jest dosyć długi, to może sobie zostawię, bo ostatnio szukałem takiego przedłużacza. Gdzieś tu na dworzu chciałem, chyba jak gonty kładłem, mówię, wezmę sobie światło i musiałem taki długi przedłużacz rozwijać. A ten może ma z pięć metrów, kabelek to zawsze się przyda. No ale to są, to jest dwużyłowy, to nie bardzo do jakichś urządzeń. Dobra, rozkręcam, zobaczymy ile, ile uda się odzyskać. Zważę go z ciekawości. Czekajcie.
Wrzucimy go na wagę. Czekaj, to sobie ładowarkę włączę. Do baterii. Dobra, wyzerowany, wyzerowany. Znaczy wyzerowana waga. Niecałe cztery kilogramy waży taki odkurzaczek. Zobaczymy, ile uda się odzyskać. Ciekawi mnie, jaka tam będzie miedź w tym silniku. Czy kurde chińska, czy normalna miedziucha. Dobra, rozkręcamy. Z grubsza rozebrałem. Praktycznie prawie cały rozebrałem odkurzacz. Poszło momencik. I teraz tak, moment. To muszę włożyć, dobra. Yy, sprawdzimy tą miedziuchę, czy to jest miedź, czy to aluminium. Jeszcze nie sprawdzałem. Kurde. Co tutaj? A, aluminium. Moment, poczekajcie, bo to w takim świetle nie widać. Nożykiem oskrobię. Nie no, widać. Aluminium. Zobaczcie.
Aluminium. Nie wiem, czy ja to w ogóle wyciągnę, bo to jest tak wprasowane, bym musiał to rozciąć, tą blachę, tą obudowę, bo nie mogę tego wy wydłubać. Tu muszę iść do dużego imadła, żeby ten wspornik wybić tutaj, to łożysko. Tu miedziucha. To wszystko też tak zalane żywicą, że szok. Zobaczymy na tutaj, czy to też jest aluminium, ale tu raczej nie. Kurde, też aluminium. Zobaczcie, czym nowszy sprzęt, tym wszędzie ładują aluminium. Nie, tu nie. Tu jest miedź. A to na wirnikach zazwyczaj jest miedź. Tylko tu ładują, do stojana ładują aluminium. Yy, dobra, to yy, ten kabelek to chyba sobie zostawię. <coughs> Przepraszam. Światło jakieś podłączyć, coś, oprawkę z żarówką, to się przyda. Tego nie będę rozbierał. To tu rozetnę i wyciągnę. I wyciągnę sobie tą, to aluminium. Resztę pójdzie na złom, to na złom. Te kabelki, troszkę mosiądzu, troszkę aluminium. Obudowa ta była też stalowa, także szału nie ma. Dobra, uporam się z tym tutaj, z tym, tym wyciągnięciem i będę przechodził do podsumowania. Szybka robota dzisiaj. No, pomalutku kończę. Tu musiałem, oj, musiałem tu rozciąć, żeby wyciągnąć tą oszukaną miedź, czyli aluminium. A wirniczek rozebrałem sposobem podpatrzonym na kanale u kolegi Flaming Recycling. Pozdrawiam Cię, kolego. Właśnie widziałem, że on tak przecina wirniczek i wybijamy tutaj jakimś, nie wiem, wybijakiem albo cienkim jakimś bolcem miedź tutaj ze środeczka i tu ładnie wychodzi miedziucha. Moment. O. Tylko to trzeba w tym moim przypadku obrać jeszcze z tej takiej, nie wiem, folia z żywicą. Masę tego jest, ale to odchodzi ładnie. Oj, nie widzieliście. Tutaj yy, jest w takiej otulinie z folii. To trzeba obrać O. I to moment mi pójdzie i miedziucha będzie odzyskana. Fajny patent z tym, z tym przecięciem wirnika. Bardzo łatwo to i sprawnie idzie. Dobra, dokończę ten, ten wirnik i przejdę do podsumowania. No, skończyłem. Szybka robota. Tutaj mamy tak, stal, aluminium udająca miedź, aluminium normalna, że tak powiem. Yy, tu jest miedziucha, tu jest miedziucha z kabelków. Te małe kabelki obrobiłem, a ten kabel sobie zasilający zostawię. On ma pięć metrów, to do jakiejś tam, nie wiem, lampy, do czegoś się przyda, dwużyłowy. Tu mamy mosiądz, żółty mosiądz i tutaj mosiądz pobielany. Tak to wygląda. Dobra, wrzucę wagę i zobaczymy, ile, ile zarobiłem na tym odkurzaczu. Dobra, mamy stal. Ten pojemnik sobie wytarowałem. Yy, mamy tak, kilogram sto osiemdziesiąt osiem gramów po dziewięćdziesiąt groszy złoty. Złoty, złotówka siedem groszy. Mamy aluminium czterdzieści gramów po sześć złotych. Yy, dwadzieścia cztery grosiki wpada. Zapomniałem wrzucić, kurczę, yy, tej oszukanej miedzi. Yy, tu mamy czterdzieści cztery gramy po sześć złotych, kolejne dwadzieścia sześć groszy jako aluminium. Wpada miedziucha osiemdziesiąt dwa gramy po trzydzieści jeden trzydzieści, dwa złote pięćdziesiąt siedem groszy. cztery złote narastająco. Mosiądz pobielany sześć gramów po dwadzieścia osiemdziesiąt, dwanaście groszy. No i na koniec wpada yy, mosiądz żółty dwadzieścia sześć gramów po dwadzieścia dwa osiemdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć groszy. Łącznie mamy niecałe pięć złotych, cztery osiemdziesiąt osiem. Ale za tą chwilkę pracy myślę, że nie było źle. Ja tam się cieszę. Do tego mam kabelek. Kabelek waży trzysta sześćdziesiąt, yy, trzysta czterdzieści sześć gramów. Dobra, to by było na tyle. Yy, w kolejnym odcinku chyba wrzucę yy, rozbiórkę tego drugiego piecyka, tego, tego, którego kupiłem za osiemdziesiąt złotych. Pamię-, pamiętacie, w dwa odcinki wstecz wrzuciłem piecyk za stówkę. Kupiłem wtedy dwa, jeden za stówkę, drugi za osiem dych. Tego za stówkę już rozebrałem, a teraz jest, jestem w trakcie rozbierania piecyka za osiemdziesiąt złotych. I tam śledźcie uważnie, bo tam będzie fajny wynik. Dobra, trzymajcie się i co, do następnego. Cześć.